Dałem się namówić, kupiłem w Biedronce ketchup Madero, ketchup pikantny. Powiedzieliście, że jeden z lepszych ketchupów, mimo że tańszy, tańszej firmy, to jest naprawdę dobry. Sprawdźmy to. Specjalnie kupiłem w Polsce, żeby go przywieźć i przetestować tutaj w Niemczech. Także zobaczę, czy mam parówki, jak nie, to do czegoś innego. Jednak parówek nie mam, a najlepszy podobno do parówek, więc ja użyłem tutaj kanapeczka z masełkiem i serkiem topionym. Dobra, leję ten fantastyczny niby ketchup Madero, dobrze czytam? Madero, ok. Czy on jest naprawdę taki dobry? Nalejemy go więcej, tak myślę, że tyle. Rozsmarujemy. No i pierwszy gryz. No ludzie, powiem wam, że w konia mnie zrobiliście to. Smakuje jak jakiś przecier i to taki niedobrej marki. No to mi smakuje jak koncentrat pomidorowy. Dziwne nuty metalu są, nie wiem. Taki chemiczny mocno ten ketchup. Nie wiem, czy do parówek by lepiej smakowało, czy nie. Chyba sobie specjalnie żarty robiliście, żeby go spróbować. Nie mówię, że jest nie do zjedzenia, ale znam wiele lepszych ketchupów, które naprawdę mi smakują, a tutaj przyjemność jedzenia znika. Ketchup powinien dawać dodatkowego smaku, takiej nuty, która sprawia, że potrawa jest jeszcze lepsza, albo kanapka czy coś innego. A tu zdecydowanie psuje mi smak tego serka. No taka moja opinia tego ketchupu Madero. No i trzymajcie się, do następnego, cześć, zostawcie obserwację, polubienie, jak zawsze.